Siemanko, z tej strony Bart. Dzisiaj witam Was w pierwszym odcinku z gry EA Sports FC 25. Dzisiaj rozpoczynamy nową serię, jaką jest dążenie do zdobycia Ligi Mistrzów klubem z Ekstraklasy. Więc serdecznie zapraszam do oglądania. Otóż rozpoczynamy sezon. Wybieram klub. Najpierw sobie trenera może wybierzemy. Ja jestem ze Szczecina, więc chcę, żeby Pogoń Szczecin zdobyła Ligę Mistrzów. <laughs> Wiem, że to jest raczej niemożliwe, ale ja zrobię wszystko, by tak się właśnie stało. No i bierzemy naszego trenera Roberta Kolendowicza, klub Pogoń Szczecin i rozpoczynamy nową karierę. To stadionu tutaj nie zmieniam. Czy dać aktywny scouting też. Damy łagodny. Aha, bez kompromisu. Dobra, to damy to, żeby się lepiej grał. Mecz. No, wiadomo, że jak najkrótszy. Też po 3 minuty. Ustawienia symulacji. Można edytować? Oho. <laughs> Można dać, żeby ktoś miał kontuzję. Dobra. Zaczynamy. Nowe początki. Dzisiaj wszyscy mamy nadzieję. Wszyscy marzymy. To początek nowej przygody. Do dzieła. Razem i działamy dużo. Tak jak już widzicie, już kilka karier zagrałem, ale teraz sobie zagram nową Pogoń. Odcinki. I mamy Robert Kolendowicz, to ja. Witam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszej konferencji prasowej. To ja na rok kontrakt. Co my tutaj mamy? Powiadomienia.
Raport ze szkoły juniorów. Nasze wizje, no to wiadomo, żeby chyba wszystko wygrać. No, tutaj żeby wygrać, żeby się zakwalifikować do europejskich pucharów i w pucharze kraju zdobyć ćwierćfinał. I ja mam tutaj właśnie taki plan, żeby wygrać wszystko, co się da. No ale czy mi się to uda, to nie wiem. Tutaj, no jak chcecie, to sobie to poczytajcie, ja tam tego nie będę czytał. I co, no to tutaj najpierw może zobaczymy sobie zespół. Kogo by tutaj można było sprzedać. Ja zawsze mam taką taktykę, że sprzedaję tych najstarszych, ale no tutaj może być troszeczkę inaczej. No zobaczymy, no. Mamy tutaj Grosickiego oczywiście, że nie sprzedam. Czy co, ja na razie bym tutaj zostawił, tutaj nikogo bym nie ruszał. Pójdziemy sobie zagrać pierwszy mecz. A, dobra. Najpierw przyjmiemy sobie jakieś zaproszenie. No wiadomo, że tam gdzie jest największy hajs, nie? Zagram sobie dzisiaj w odcinku tak cały może ten turniej i potem zobaczymy, co będzie dalej. Więc rozpoczynamy fazę pucharową. Skład taki. No, na pierwszy mecz tak wyjdziemy i zaraz zobaczymy, jak to będzie po tym meczu i porobimy wtedy zmiany w składzie. Tu rozpoczynamy mecz. Ja was nie będę zanudzał, więc dopiero usłyszymy się pod koniec meczu. Zbliża się koniec pierwszej połowy. Jak widać, Pogoń wygrywa 1-0 po golu Kulurisa. Ale tak to ogólnie gra jest bardzo wyrównana. I co to będzie dalej, nie wiem, ale fajnie by było, jakby się udało wygrać. Będę oczywiście do tego dążył.
Drugą połowę rozpoczynamy bez żadnych zmian. I słyszymy się z raportem na sam koniec. Dobra, zbliżamy się do końca meczu. Mamy 82 minutę. Pogoń prowadzi 3-0 po dwóch golach Kamila Grosickiego. Jeden z rzutu karnego, a drugi z akcji. Napiszcie ogólnie w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć te urywki, jak zdobywam bramki, albo jak tracę bramki, bo teraz tak tylko eksperymentalnie robię, że wam tego nie pokazuję, ale jeżeli byście chcieli to zobaczyć, to oczywiście dajcie znać w komentarzu i wtedy brameczki zacznę dla was nagrywać. A teraz tutaj Pogoń szła i Łukasiak został sfaulowany. Tutaj Konde dostał żółtą kartkę w 90 minucie. Sobie dośrodkujemy. Cyk. I nic z tego nie wyszło. Dobra, nieźle. Pierwszy mecz w debiucie wygrany. I to jeszcze jak 3-0 z takim zagranicznym klubem, to myślę, że to jest bardzo dobry wynik. Jedziemy dalej. Co tutaj mamy? Jakieś plany? Zatrudnij nowego trenera. Jaki mamy budżet? Musimy tutaj... A weźmiemy sobie tego Sebastiana Błaszczyka. <clears throat> Dla Kulurisa, dobra. Teraz tak. Oferty mamy jakieś? No, Kulurisa to ja wam na pewno nie sprzedam. Nie, nie. Odrzuć ofertę. I Klukowski, Antoni. No, dobra. Zobaczymy, niech sobie idzie. Młody niech się rozwija. Co tutaj jest? Mamy jakichś nowych piłkarzy. No pewnie, ale tutaj mnie na żadnego nie stać. Panie, co pan? Ale to transferami zajmiemy się w następnym odcinku. Tutaj mamy dwa maile. Prowadzenie kadry, europejskie puchary. Fajnie. Dobra, dalej. Już dzisiaj gramy kolejny mecz. Kulkowski odchodzi. Klukowski, sorry.
Dobra. Dzień meczowy. Tutaj no są podmęczeni, to porobimy jakieś zmiany. Za Gorgona kogo możemy nadać? Damy tego Smolińskiego. Za Łukasiaka Gamboę. Ciachciana Wędrychowskiego czy Przyborka? Damy Wędrychowskiego. Grosicki, ty zmęczony jesteś? Dobra, dasz radę, chłopie. Tutaj za Borgesa damy. Damy Loncara. Tak o, gdzie jest ten tutaj Korczakowski? Damy tutaj Korczakowskiego, podmienimy pod Gorgona. Ulverstadt nie jest zmęczony wcale. Dobra, takim składem chyba wyjdziemy. Grosickiego się najwyżej zmieni po pierwszej połowie. No, zobaczymy, jak tam będzie z jego kondycją. Więc poczynamy drugi mecz w krajowych pucharach, czy w europejskich pucharach, jakoś się to tak nazywa. Europejski Puchar Narodów. Dobra, więc słyszymy się w raporcie po pierwszej połowie. O, i już mamy pierwszego spalonego. Dobra, więc witam Was w raporcie z pierwszej połowy. Powiem Wam, że sytuacja wygląda no niezbyt ciekawie. Mimo tego, że wygrywamy, to mamy czerwoną kartkę. Ulverstadt dostał czerwoną kartkę za faul. I teraz, uwaga, możemy powiększyć wynik na 2-0. Ja, Koulouris. Dla widzów żeś nie szczelił, a jak nie nagrywam, to strzelasz. No, jak słyszeliście, Koulouris właśnie szczelił gola dla nas. Tutaj Grosicki oddycha rękawami, więc Korczakowski niech za niego wejdzie. I tutaj Zech też oddycha rękawami, ale nie mam za kogo go zmienić, więc niestety musi grać. 1-0, mamy czerwoną kartkę. Jest nieciekawie, ale postaram się to wygrać. Dobrze, że my mamy czerwoną kartkę i zespół przeciwny też ma czerwoną kartkę, więc gramy tak samo.
Okazja teraz na zdobycie gola. Koulouris! Koulouris! Nie spierdziel tego, no nie no. Dla widzów Koulouris nie chce strzelać. Dlatego nie nagrywam dla was bramek. <laughs> Dobra, tak jak powiedziałem, Koulouris dla was niestety nie chce strzelać. Zaraz po wyłączeniu nagrywania Koulouris miał setkę, no i strzelił na 2-0. Już ma w dzisiejszym meczu 2 gole i wygrywamy 2-0, a teraz będzie karny przez mój głupi błąd. Ale zachowam spokój i postaram się to obronić. Uwaga. Dupa. Niestety. Wygrywamy już 2-1, a nie 2-0. I mamy ostatnie 2 minuty meczu. Uda mi się to utrzymać, jeżeli nie popełnię głupiego błędu, to tak. Muszę się teraz skupić tutaj na obronie i walczyć do końca. Dobrze, dobrze, Wędrychowski. Przedłużamy to, panowie. Koniec. Tak jest. Udało się. Na farcie udało się wygrać 2-1 z FC Sion. Zaraz sprawdzimy nasze miejsce w tabeli. Zespół. Będzie chyba w biuro, tak. Mamy 6 punktów. Mamy już ostatni mecz. Więc idziemy go zagrać, ale jeszcze najpierw zobaczymy sobie tutaj, co to są tutaj za potencjały. No, no, no. Szkółkę mamy bardzo dobrą. Ale tak. Idziemy sobie zobaczyć tutaj powiadomienia. Zawodnik zawieszony. No, on wyszedł przez tą czerwoną kartkę. I dostaliśmy już 140 tysięcy. Tutaj Grosicki się z nami przywitał. No siema. Szkoda, że nie mogę ci odpisać. Dobra. Lis. Jakub Lis. Chcą go... Dobra. Odrzuć ofert. Dalej. Gramy ostatni mecz w tym odcinku. Wszyscy zostają. A, tutaj muszę tylko zmienić Ulverstadta.
Ulwesztata tutaj zmieniamy na Kurzawę. I tutaj Loncar jest zmęczony. Dobra. Damy tego Kermitisis za Czecha i gramy mecz. Ostatni mecz turnieju. Ciekawe, czy uda nam się go wygrać. Tutaj rozgrzeweczki. No i zaczynamy. Pierwsza akcja meczu. Ciśniemy od razu. O, już nam odebrali piłkę. To chyba nie będzie łatwy mecz. Dobra, pierwsza połowa zbliża się ku końcowi. Pogoń prowadzi 2-0 po dwóch golach Łukasiaka. I lecimy dalej. No, może uda mi się strzelić gola, żebyście go widzieli. Tak jak powiedziałem kilka minut temu, dajcie znać w komentarzach, czy chcecie zobaczyć te bramki, bo to myślę, że to doda takiego uroku i będzie się lepiej oglądało. Nie robię żadnych zmian. Grosicki ledwo żyje. Trudno. Da radę. Ciśniemy ich tutaj. Musimy, panowie, wygrać ten turniej. Bez zmian. Mecz bez zmian. 2-0 cały czas. Ale teraz mamy okazję na zdobycie trzeciego gola. Paryzek wszedł za Kulurisa. Grosicki cały czas się trzyma, mimo to, że dycha już rękawami, kondycji już prawie nie ma. Ale kapitan musi grać do końca. Co to ma być za kapitan, który nie gra do końca? No bo tak już mamy dobry wynik. 2-0. I chyba wygrywamy ten turniej. Może ktoś nas prześcignie, ale chyba jako jedyny zespół mamy wygrane wszystkie trzy mecze. Ale zobaczymy. Dalej. No i pięknie. I udało nam się wygrać.
Udało nam się wygrać. Dostajemy 1 275 000 złotych. I otrzymujemy również gratulacje za wygranie Pucharu Europejskich Narodów. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Takim miłym akcentem kończymy ten odcinek. Jeżeli odcinek się Wam spodobał, nie zapomnijcie zostawić lajka i subskrypcji, bo to motywuje mnie do dalszego nagrywania. Mam nadzieję, że nowa seria Wam się spodoba. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Siemano.